Gwiazdy we Francji i kolejny topowy transfer w Londynie. Na zewnątrz gorąco, na rynku transferowym również bardzo gorąco, więc wracamy po raz kolejny do treści związanych z letnim okienkiem transferowym. Zanim zaczniemy, standardowa informacja, przypominajka, korzystajcie z linków w opisie i klikajcie łapkę w górę, jeżeli ten materiał przypada Wam do gustu. Rozpoczynamy od dwóch informacji dotyczących dwóch transferów potwierdzonych, ale uwaga, nie transferów zawodników, a transferów trenerów. W zasadzie to zakontraktowywanie trenerów będziemy omawiać, bo przechodzą oni do swoich nowych klubów po okresie niepracowania w żadnym klubie. Pierwszym menadżerem, którym się zajmiemy, będzie Ernesto Valverde, który wraca na stare śmieci. To będzie trzeci epizod Ernesto Valverde w Athletic Club de Bilbao, bo oczywiście o tym baskijskim klubie jest tutaj mowa. Waldek wraca do Bilbao, kontynuując swój niesamowity dorobek. Warto przypomnieć, że jest to najczęściej występujący na ławce trenerskiej menadżer w historii klubu. 306 występów w roli głównego szkoleniowca baskijskiego zespołu. Co ciekawe, to wszystko, konkretnie wybór nowego menadżera w Atletiku, rozbija się o wybory prezydenckie w tym klubie, które zakończyły się zwycięstwem prezydenta Uriarte. Jego przeciwnik Arechavaleta był zwolennikiem zatrudnienia Marcelo Bielsy, więc mieliśmy takie mini gwiezdne wojny w obliczu tego wyścigu o prezydenturę w klubie. Wygrała opcja związana z Uriarte, a zatem nowym Menago jest Waldek. Ciekawe, jak to się będzie układać, bo trochę czasu minęło od momentu, kiedy po raz ostatni oglądaliśmy Ernesto Valverde w roli szkoleniowca Barsy. Jak już jesteśmy przy tym upływie czasu, to warto podkreślić, że również długo czekaliśmy na powrót do świata menadżerki aktywnej Paulo Fonseki, ale się doczekaliśmy. Obejmie Portugalczyk bowiem stery w Lille. W Lille, które 2 tygodnie temu około pożegnało się ze swoim poprzednim menadżerem Jocelyn Gourvennec, pomimo robienia dobrego wrażenia w Lidze Mistrzów, no bo przez wielu przecież Lille było skazywane na absolutne pożarcie w tych rozgrywkach, nie osiągnął wielkiego, spektakularnego sukcesu w lidze francuskiej, a to przełożyło się na obopólną zgodę i rozwiązanie umowy. No i w zasadzie już w tym momencie pojawiały się informacje mówiące o tym, że Fonseca obejmie stery w Lille Po 2 tygodniach stało się to oficjalne, kontrakt podpisany do 2024 roku. No i teraz czas zająć się tematem numer 1 tego odcinka. W północnym Londynie pozazdrościli londyńskiej Chelsea i połasili się na nowego, spektakularnego, jakby nie było, zawodnika. Richarlison o krok od oficjalnego przejścia do ekipy Antonio Conte. Chociaż tutaj ciekawy rozwój sytuacji ma miejsce. Albowiem słuchajcie, jakieś 4 godziny temu pojawiło się, no może 5 godzin temu, patrząc z perspektywy momentu nagrywania tego materiału, pojawiło się w przestrzeni mediów społecznościowych sławetne Here we go. Wielki Fab wygłosił orędzie do środowiska kibiców piłki nożnej, klasyczne mini orędzie, w którym to klasyczne zdanko padło. No ale od tego momentu wielki Fab dokonał jednak pewnego zwrotu w swojej narracji, mianowicie troszeczkę później zaznaczył w kolejnym twicie, że gdzieś tam <laughs> jeszcze w tle daje o sobie znać londyńska Chelsea i macha w stronę kolejnego Brazylijczyka, próbując przekonać go do przejścia i dołączenia do swoich szeregów. Więc ciekawy rozwój tej sytuacji, aczkolwiek wszystkie angielskie konkretne źródła, m.in. The Athletic, podają, że no zostały praktycznie testy medyczne, podpis, parafowanie umowy i Richarlison wówczas stanie się nowym piłkarzem Spurs. Ale póki nie zostało to oficjalnie ogłoszone przez sam klub, będziemy mówić o transferze bliskim realizacji. Ja zdaję sobie jednak sprawę z tego, że dla sporej części z Was może to być absurd, bo Wy już komunikat oficjalny widzieliście, ale to wynika po prostu z tego, że ja ten materiał nagrywam nieco wcześniej. Przyjmijmy jednak, żeby już nie mącić, że rzeczywiście koncentrujemy się na Tottenhamie i na ekipie Antonio Conte. Czy to jest dobry ruch z perspektywy interesu tego klubu? Wydaje się, że jak najbardziej tak. Oczywiście można było nieco zbić tę cenę, bo ona wydaje się stosunkowo duża. Z drugiej jednak strony sytuacja kontraktowa pozwalała Evertonowi na piłowanie, żyłowanie tej ceny na swoją modłę, no i automatycznie Tottenham po prostu musiał liczyć się z wysoką kwotą potencjalnego transferu. 60 milionów euro podstawki plus 10 milionów w bonusach, czyli około 60 milionów funtów za wszystko. O takich kwotach rozmawiamy, więc to naprawdę są konkretne pieniądze. Nie każdy zespół byłoby stać na ściągnięcie zawodnika za takie właśnie środki. Ale słowo się rzekło, Daniel Levy powiedział, że udostępni budżet duży, jak wiemy, wynoszący grubo ponad 100 milionów budżet Antonio Conte, więc dzieje się w Spurs, bo to będzie czwarty nowy transfer w ekipie włoskiego menadżera. Przypominamy, że dotychczas Conte wzmocnił się Yvesem Bissoumą, Fraserem Forsterem i Ivanem Perisiciem. Teraz zyskując Richarlisona, Spurs zyskują również ciekawą hybrydę ofensywnego piłkarza. Mianowicie mówimy o kimś, kto potrafi penetrować przestrzenie za linią przeciwnika, za linią obrony przeciwnika, więc dobrze się to komponuje ze sposobem, stylem gry Tottenhamu. Dodatkowo mają kogoś, kto potrafi grać na skrzydle, kto potrafi z tego skrzydła schodzić w obszary centralne i kogoś, kto w przypadku, gdy zajdzie taka potrzeba, może pełnić rolę nowego, zmodernizowanego targetmana. No nie w 100% wpisującego się w taką klasyczną definicję targetmana, ale mimo wszystko kogoś, kto ociera się o tę definicję w jakimś stopniu. Jeszcze jedna ciekawa informacja a propos tego deala, mianowicie mówiło się o tym, że w ramach jakiejś łączonej wymiany do Evertonu mógłby trafić Harry Winks, ale angielskie źródła i angielscy dziennikarze powiązani z Evertonem informują, że Frank Lampard nie jest wielkim entuzjastą tego pomysłu i Everton będzie starał koncentrować się jednak na innych kierunkach w kontekście poszukiwań nowego pomocnika. Podsumowując, pieniądze, które Tottenham będzie musiał wyłożyć za Richarlisona, są duże i wiążą się również z dużymi oczekiwaniami, ale jest to transfer, który jak najbardziej powinien elektryzować kibiców Spurs. Ale to nie jedyny prawie potwierdzony ruch transferowy Spurs, ponieważ w orbicie zainteresowań klubu znajduje się również Clément Lenglet. Kiedy myśleliście, że jego kariera pikuje w dół i kiedy nie będziemy już często słyszeć o tym piłkarzu, nie, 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 pojawia się jednak koło ratunkowe na powierzchni oceanu niepewności, na którym unosił się Clément Lenglet i to koło rzucił Antonio Conte. Słuchajcie, jeżeli chodzi o ten deal, no to wygląda sprawa bardzo ciekawie, bo ona oczywiście jest niezwykle pomocna samej Barsie z uwagi na to, że odciążamy tutaj finanse katalońskiego zespołu. Przy okazji jest mowa o wypożyczeniu, więc z tego dealu będzie można się jeszcze wykręcić, kiedy ostatecznie Lenglet okaże się być niepasującym puzzlem do układanki Antonio Conte albo jakiegokolwiek innego menago, który znajdzie się na jego miejscu, bo pamiętajmy, że powinniśmy cały czas brać pod uwagę odejście Antonio Conte. W krótkiej perspektywie czasowej życie bywa przewrotne. Tak czy inaczej, to wszystko oczywiście, jeżeli kluby nie dogadają się w sprawie jakiegoś obligu wykupu, bo jeżeli taki oblig, czyli konieczność wykupu Lenglet z Barsy pojawi się na stole negocjacyjnym, no to wtedy po herbacie. Ale póki co znajdujemy się jeszcze w przestrzeni pewnej niepewności. A i przy okazji, jak mówimy o wypożyczeniu Clementa Lenglet, to powinniśmy również przypomnieć sobie o innych celach transferowych Spurs w odniesieniu do wzmacniania obrony. Mówi się od dłuższego czasu o Jedzie Spence'ie. Tutaj kwota transferu z Boro powinna wynieść okolice 15 milionów euro, no może być nieco wyższa. No i pamiętajmy, że na radarach znajduje się od pewnego czasu również Pervis Estupiñán. Czy to oznacza, że do Hiszpanii powędruje Emerson Royal? Możliwe, bo również często pojawiają się cyklicznie też wracając te informacje dotyczące odejścia Brazylijczyka z ekipy Antonio Conte, ale do tego na pewno jeszcze będziemy w kolejnych CT wracać. Transferem relatywnie bliższym realizacji jest transfer Vitinhi z FC Porto do PSG. Dużo ostatnio pozytywów na temat tego piłkarza przeczytałem, bo w zasadzie chyba wy również zdajecie sobie z tego sprawę. O Vitinhi w PSG mówi się już od dobrych kilku tygodni, albo przynajmniej przebąkuje się o takiej opcji, więc zdążyłem już pogłębić swoją wiedzę na temat tego piłkarza. Dotychczas bazowała ona na sporadycznym obejrzeniu go w koszulce FC Porto i na wiedzy wypracowanej na bazie jego wypożyczenia do ekipy Wolves. Wówczas nie wyglądał na piłkarza, który mógłby być bohaterem transferu za okolice 40 milionów euro, ale wiemy, że jest to piłkarz niezwykle młody, więc ten ciężar odpowiedzialności na jego barkach się znajdujący, związany z recenzjami, które powstawały na jego temat, mógł zaburzyć nam nieco percepcję. Czy PSG jest optymalnym ruchem dla Vitinhi? Tak, jeżeli będzie miał zapewnioną regularną grę, bo mając już taki wiek, czyli 22 lata w tym roku, no trzeba liczyć na regularniejsze występy, trzeba szukać tych regularniejszych występów. Jeszcze jedna ciekawa informacja na marginesie. Za trzech piłkarzy w krótkim odstępie czasowym Porto uzyskało ponad 125 milionów euro. Mówimy tutaj o Fabio Vieirze do Arsenalu, mówimy tutaj o Vitinhi do PSG i mówimy oczywiście o Luisie Diazie, jego transferze do Liverpoolu. Niektórzy mogliby powiedzieć, że powinno Porto wyciągnąć więcej, ale i tak, przyznacie, jest to kwota imponująca. Kolejna informacja, kolejny transfer bliski realizacji, o którym trzeba powiedzieć, to transfer przenosiny w zasadzie Coco Tolisso z Niemiec do Francji. Od pewnego czasu wiemy już, że Tolisso nie przedłużył kontraktu z Bayernem i szukał nowego pracodawcy. Te poszukiwania Zakończyły się w Lyonie. Olympique Lyon ściąga drugiego wielkiego bohatera tej sagi, która pozwoliła na sprzedaż dwóch piłkarzy za ponad 100 milionów euro. Tym pierwszym bohaterem był oczywiście Alex Lacazette, drugim właśnie Corentin Tolisso. Niesamowite jest to, że sprzedając ich te kilka lat temu za ponad 100 milionów euro, po kilku latach Olympique Lyon wrócił po jednego i drugiego i nie zapłacił za nich ani złamanego funta. Więc jest to niesamowicie symboliczne, pokazujące, że można z głową realizować transfery, a później sprowadzać swoich synów marnotrawnych z powrotem do ojczyzny. Corentin Tolisso wiąże się najprawdopodobniej z Lyonem na bazie 5-letniej umowy. No a my zyskujemy kolejny klub, który ma duże ambicje, bo sam skład je determinuje, więc warto będzie raz na jakiś czas zobaczyć, jak sobie Lyon w lidze francuskiej radzi z nowymi nabytkami. Lada moment nowym piłkarzem Violi ma stać się Luka Jovic, który przestanie być ciężarem dla kibiców Realu Madryt, przynajmniej tymczasowo, bo póki co mówi się o wypożyczeniu, ale patrząc na to, w którym momencie znajduje się kariera Luki Jovicia, po tym nieudanym, trzeba tak to określić, transferze do Realu Madryt za ponad 60 milionów euro, chyba jest to dobry moment, żeby postawić przecinek i rozpocząć nowy epizod w swojej karierze. Półwysep Apeniński gwarantuje sporo możliwości, gwarantuje również opiekę nad takim nazwiskiem jak Luka Jovic, więc automatycznie prościej będzie mu się odbić. Zobaczymy, jak będzie wyglądało wejście do nowego zespołu Luki Jovicia, ale przyznam szczerze, że kierunek, jaki obrał, wydaje się być kierunkiem racjonalnym. No i na koniec dzisiejszego CT dwie szybciutkie ploteczki. Podobno Chelsea zagięła parol na kolejnego gagatka, jest nim Kalidou Koulibaly. To ciekawa informacja, ale ani mnie, ani was nic już nie powinno zdziwić, jeżeli chodzi o plotki, które pojawiają się w przestrzeni publicznej. Na pewno do tego tematu również będziemy wracać, kiedy jakieś aktualizacje nam wlecą w tej sprawie, ale zostawiając Kalidou Koulibaly'ego na marginesie, trzeba również powiedzieć, że West Ham nie próżnuje i wiemy, że łączony był chociażby ostatnio z nazwiskiem Jesse'ego Lingarda, ale coraz częściej w mediach wiązany jest również z nazwiskiem Danjumy. Arnaud Danjuma, czyli piłkarz Villarreal, który bardzo dobrze radził sobie w poprzednim sezonie, mógłby być bohaterem dużego hitowego transferu, opiewającego na okolice 40 milionów funtów, bo o takiej kwocie się już publicznie mówi, ale do realizacji tego transferu jest jeszcze bardzo daleka droga. Zresztą media donoszą również, że sam Danjuma byłby zadowolony z ewentualnego pozostania w ekipie Unaia Emery'ego.
Powinniśmy jednak o tej informacji pamiętać, bo jest również spora szansa, że jeszcze podczas CT będziemy do niej wracać. No i to była ostatnia informacja w dzisiejszym Centrum Transferowym. Dziękuję bardzo za kolejne spędzone razem kilkanaście minut. Życzę Wam niezwykle udanego popołudnia, poranka albo wieczoru, bo o różnych porach możecie ten materiał oglądać. No i co? Pozostaje mi powiedzieć, widzimy się jutro, jak to zwykle ma miejsce na kanale Piłkarzyki. Trzymajcie się, cześć!